To się nazywa skomunikowana Warszawa. Wszyscy jeżdżą rowerami albo hulajnogami. Jest tego od groma. Myśmy już wrócili ze spaceru.
Hulajnogami.
Ze spaceru po warszawskich Łazienkach. Teraz idziemy.
Chociaż jest to można się przewrócić.
No, ale Majunia, zejdź, dobra? Bo może ktoś sobie zaparkował tylko, okej? No. I teraz idziemy, słuchajcie, nad Wisłę. Zobaczyć Syrenkę Warszawską. Tutaj jest jakaś fontanna. W oddali most. Będziesz miała mokre butki, tak blisko nie chodź, okej? Mgiełka i tak czuć, nie?
Ej, Jorczek ma takie różowe nogi.
No właśnie widzę. No właśnie widzę, ktoś pofarbował Jorczka.
O nie, pofarbowali Zdzisławka.
Tam w oddali jest Stadion Narodowy.
Ej, słuchajcie, pofarbowali Zdzisławka.
Chcesz to sobie tak tutaj z boczku przejść przy tych dyszach. Hmm? Możesz się schłodzić, tu też można się schłodzić.
Yeah!
Ale fajnie, zawiało, nie? Fajnie, co?
Zawiało wodzioną.
To są bulwary nadwiślane i one się ciągną wzdłuż całego wybrzeża wiślanego. Oczywiście są też strefy z plażą.
Syrenką. Słuchajcie, to jest prawdziwa syrenka warszawska.
Tak, bo jeszcze będzie jedna na Starym Mieście, nie?
Ale to jest prawdziwy pomnik tu.
Mhm.
A patrzcie, na dole pierdółko.
Pierdółkowo, to jest to, co Maja lubi najbardziej.
Tak. Czyli ja idę do pierdółkowa, pa!
Jeszcze na stadionik.
Ja do pierdółkowa.
Popatrzymy. Okej, będziemy się dalej łączyć. To są bulwary wiślane. Strefa rekreacji w Warszawie. Też można sobie odpocząć w upalny dzień.
To jest na siatce. To jest siatka.
No, żeby była wzmocniona trawa, wiesz? Patrzcie, o, nawet są hamaczki. Tutaj most Świętokrzyski, przy którym sobie robiliśmy zdjęcia. Zaraz podejdziemy sobie też do Wisły. Tylko tak, to najpierw idziemy do Pierdółkowa, bo Maja by chciała oczywiście pamiątkę.
O, nawet hamaczki są.
Nie ma wycieczki bez pamiątki.
No właśnie.
Budynek Związku Nauczycielstwa Polskiego.
Ja
O, fajny znak, zwolnij i taki ślimak. <laughs>
Wolnij ślimaku.
Rzeczywiście, mimo że Warszawa jest dużym miastem i generalnie betonową dżunglą, to są takie miejsca, w których można sobie odpocząć fajnie w upalny dzień.
Wolnij ślimaku, bo już tak dosyć szybko jest.
Znaleźliśmy i w Łazienkach Warszawskich takie miejsce, i tutaj na tych bulwarach wiślanych również jest taka strefa rekreacji, i oczywiście stadion.
Chwilowa jak na letnim hausie.
Siłownia nad Wisłą i skatepark. Można sobie poćwiczyć. Tam widzimy Centrum Nauki Kopernik. Możemy pójść tam do góry, bo tam są takie dźwięczące rzeźby. Pamiętasz, Maja? I co, Wisła jest jaka? Szeroka?
Długa.
Dosyć fala, nie?
Ale chyba rzeczywiście Maja miała rację, że w Tczewie była szersza, co?
Mi się też tak wydaje, że była chyba szersza.
To co, chcecie sobie wejść tutaj schodami do góry?
A babcia mówiła, że może tam coś będzie.
No nie wiem, może będzie. To jest na razie, widzę kawiarnię.
Zobaczymy, tak? Aha, kawiarnia.
Jesteśmy pod Centrum Nauki Kopernik. Tutaj są takie atrakcje dostępne na zewnątrz. Ja też siedzę na takim koziołku, na którego Maja się teraz wspina. Czekajcie, obrócę kamerę. No dobra, Maja siedzi na koźle. A gdzie były, Maja, te rury takie, co myśmy tam, takich dźwięków żeśmy słuchali.
No tam.
To chodź, idziemy posłuchać, jak szumi Warszawa. Co?
Papa gostku.
Papa. Tam jest Centrum Nauki.
A tam jeszcze są takie
No, można wygrywać melodię, nie?
Ostatnio byliśmy z tatą, to tata to wygrywał, hehe. Takie melodie.
Nawet słychać, jak metro szumi. Słyszysz? No. Słuchajcie, będziemy nagrywać dźwięki. Maja mówi, że pociąg Intercity tutaj słychać. A jak wy myślicie, co to jest? A tam? Nie, ja słyszę jakiś wiatr. A tu? To chyba szumi coś.
A tu coś jeszcze. Tu, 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 tu.
Ja nie słyszę tu nic. A jeszcze tutaj chyba coś fajnego szumi, co? O, tu na pewno Wisła. To na pewno fale Wisły. A tu? A tu nie słychać nic. Tak wyglądają te rury. Gdzie ty tam się wspinasz? <laughs>